Skin z tej strony Panda i dzisiaj pokażę Wam dziesięć skinów najbardziej prestiżowych, który, którzy, które były w Brawl Stars, ale już, na, już nigdy ich nie zobaczycie. Pierwszy skin. Pokażę Wam. Oto Star Shelly. Zagramy se nią i Wam pokażę. Opowiem. Ten skin był dostępny tylko dla kont przez, przed dwa, utworzonych przed dwa tysiące dziewiętnastym roku. Widzimy się przy następnym skinie. Oto następny skin, Manhattana Colt. Zagramy z nim rundkę i widzimy się przy na- Zapomniałem Wam pokazać, Manhattana Colt jest o wiele lepszym Coltem niż zwykły. Manhattana Colt strzela po parę strzał. A trzecim, następnym skinem to jest Mandana Bull. Jak widzicie, nie zagramy sobie nim rundki, żartowałem. Więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji na tym kanale. Lecimy z koksem, jedziemy z tym śledem. Patrzcie, jaki ten, ten Bull jest gigantyczny na tej mapie. On zabiera skrzynkę za jednym hitem. Oh my god. A, to kolejny skin do Piper. Będę mógł wam go pokazać. Mam wielkie starcie. A oto czwarty skin, neonowy Brock. I pokażę wam. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę. Widzimy się przy... Oto piąty skin, A T M Rico. To był kiedyś najbardziej popularniejszy skin, ale już go nie będzie w Brawl Stars. Zagramy sobie rundkę. Jak on strzela? Boże, co to tam mnie goni?
Tam jest M Z. Widzimy się. Oto szósty skin. Toksyczny Spike. Czekajcie, tylko wybiorę sobie Star Power. I lecimy z koksem. Jeśli chcecie zobaczyć, co to za kula leci i chcecie, żeby wam zaprezent... za... Resprezent... Zaprezent... No, nie wiem, nie umiem tego powiedzieć, ludziska. Pomóżcie mi, please. No, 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 dżin, dżin, dżin. Widzimy się. Oto są dwa następne skiny. Pokażę wam je. Skynet Barley. Fruity Punch Barley. Widzimy się. Oto kolejny skin do Nity. Teddy Bear Nita oraz Kumanita. Pokażę wam je jeszcze raz. Kumanita. Teddy Bear Nita. Widzimy się. A teraz oto Old Dynamike. Tu jest. O, i Ears Dynamike jeszcze. Widzimy się. I oto ostatnie skiny. Loki Mortis. The Flash Mortis. Clown Mortis. Do zobaczenia. Jeśli chcecie więcej takich filmików, piszcie w komentarzach oraz subskrybujcie kanał. Jeśli jesteś nowy na tym kanale, zostaw łapkę w górę. Goodbye.